Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu magazynu Nasz Pies. Proszę Państwa, temat jest co najmniej frapujący, przynajmniej kynologicznie, ponieważ mamy okazję obejrzeć sobie dzisiaj rasę, której Państwo na pewno nie widzieli i nie zobaczą jej nigdzie w Polsce, tylko w tym domu. A jesteśmy w domu pana doktora Marcina Błaszkowskiego, a pies, który siedzi między nami, to chart e, kazachski. Jak powiedziałam, są tylko dwa, więc nie będę usiłowała nawet Państwu na ten temat mówić, bo kto powie nam lepiej i więcej niż sam właściciel. Panie doktorze, <clears throat> jak to się stało i od kiedy mamy tę no, dla nas Polaków egzotyczną rasę i dlaczego, dlaczego tylko dwa egzemplarze w Polsce?
W Polsce znajdują się dwa egzemplarze. Znajduje się mój pies, który ma na imię UNUR i jego brat, który ma na imię Wicher. Wicher mieszka w Szczecinie. Oba psy przyjechały z Estonii, ponieważ była tam hodowla tych psów oraz jeszcze innej, jeszcze rzadszej rasy. Umarła hodowczyni i rodzina tych psów nie chciała. I psy trafiły tutaj do Polski. Tak jak było wspomniane, są ogromną rzadkością. Tych psów jest około trzystu sztuk na świecie. W Polsce w tej chwili są dwa, dwa psy i planujemy, czy ja, czy może właściciel brata Unura, aby przyjechała do, Polska suczka, do Polski suczka, żeby można tą rasę hodować.
A przed nami wydarzenie, jeśli chodzi i o pana pasję kynologiczną, i o samego psa, będzie wystawiana, nie mylę się, na światowej wystawie w Poznaniu, która przed nami tuż, tuż.
dziesiątego listopada wybieramy się na wystawę światową psów, która odbędzie się w tym roku w Poznaniu. Jest to wielkie wydarzenie, będzie to największa wystawa psów zorganizowana jak dotychczas w ogóle w historii świata. I na tej wystawie właśnie charty środkowoazjatyckie Tazy oraz charty kirgijskie Tajgany będą pokazane po raz pierwszy raz.
Panie doktorze, ale moment, pozwolę coś sobie wtrącić. Ale to nie było takie proste. Mówimy o tym, że będzie wystawiany tuż, tuż ósmego listopada, ale przecież kiedy przyjechał do Polski, to nie było takie oczywiste, że on będzie mógł w ogóle być wystawiony. Wykazał pan przecież ogromnie dużo determinacji i konsekwencji, żeby wystawiany być mógł. Czy się mylę?
Psy te nie są uznane przez Międzynarodową Organizację Kynologiczną. W związku z tym problem polegał na tym, że nie było wiadomo do końca, czy te psy, które przyjadą do nas z Estonii, będą jedynie wielką radością rodzinną i czy uda się je gdziekolwiek pokazać. Okazało się, że w Polsce tak, dzięki ogromnym staraniom naszego prezesa Leszczyńskiego Związku, pana Janusza Bettinga, Oraz dzięki moim skromnym staraniom udało się tą rasę zarejestrować w Polsce, ponieważ jest taka możliwość, że rasy są rejestrowane w poszczególnych krajach oddzielnie i dzięki temu można tę rasę wystawiać. Polska stała się pierwszym krajem poza krajami byłego Związku Radzieckiego, która uznała tę rasę. Uznanie tej rasy spotkało się z ogromną radością krajów pochodzenia tej rasy, konkretnie z Kazachstanem. Udało się nawiązać kontakty z ambasadą Kazachstanu, która wystosowała notę dyplomatyczną do mediów kazachskich, donoszącą o tym, że Polska uznała ich rasę narodową.
A jakie są specjalne, powiedzmy, bo nie ma rasy ani psa, który nie miałby jakichś szczególnych cech użytkowych. Jaka jest historia tego charta?
Chart środkowoazjatycki Tazy był niegdyś rasą ogromnie, ogromnie liczną. Była to, były to psy, które posiadali prawie wszyscy. Początkowo wszyscy ludzie bogaci, natomiast później na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku wszyscy również ludzie biedni. Rasa ta ma dokumenty w postaci rysunków na skałach sprzed czterech i pół tysiąca lat. Rasa ta była opiewana w legendach, w, w pieśniach, w książkach klasyków literatury kazachskiej. Jest o tej rasie bardzo ciekawa legenda.
Proponowałabym, panie doktorze, że ponieważ będziemy za chwilę pokazywać jeszcze psa w ruchu, to żebyśmy umożliwili telewidzom i oglądanie psa, i wysłuchania legendy, to obiecujemy Państwu, że ta legenda za chwileczkę będzie dopowiedziana, ale że tak powiem na tarasie, gdzie chart, czy na powietrzu, gdzie chart swobodnie czuje się najlepiej. Legenda jest na pewno piękna, bo już jej wysłuchałam i Państwa też zachęcam, szczególnie Panie, nie róbcie teraz nic w kuchni, tej legendy koniecznie wysłuchajcie. Czyli można powiedzieć, jeśli chodzi o tę rasę, że kazachscy pasjonaci, miłośnicy tej rasy, no mogą być panu wdzięczni.
No, trudno powiedzieć, to są kwestie tak bardzo skomplikowane, ponieważ nie ma też do końca zdania Związek Kynologiczny w, w Kazachstanie, co tą rasą dalej robić, ponieważ bardzo często jest tak, że jeżeli rasa zostaje zarejestrowana w całym świecie, staje się popularna i bardzo często staje się w zły sposób popularna. I z tego powodu wielu Kazachów wolałoby, żeby rasa nie była rejestrowana. Natomiast dwa tygodnie temu mam informację, że powstał Krajowy Związek Tazy w ramach Związku Kynologicznego w Kazachstanie, który ma za zadanie zarejestrować tę rasę w Światowej Organizacji Kynologicznej.
I w związku z tym prawdopodobnie nasze działania tutaj w Polsce wspomogą działalność i wspomogą, umożliwią zarejestrowanie w przyszłości być może tej, tej rasy, co oczywiście może zdarzyć się dopiero za kilka grubych lat. W tej chwili jesteśmy na etapie pokazywania tych psów. Dostaliśmy właśnie dzisiaj zaproszenie na wystawę do jednego z sąsiednich krajów Polski, więc prawdopodobnie uda się nam pojechać i to mam na myśli o takim wystawie nie tylko poza konkurencją, żeby psa pokazać, ale również w konkurencji. Więc to, co w tej chwili robimy, to jest popularyzacja rasy i wiedzy o tym, że taka rasa w ogóle istnieje, bo skoro jest trzysta takich psów na świecie, to najzwyklej w świecie trudno się dowiedzieć o tym, że, że takie psy w ogóle są.